Witam w kolejnym odcinku. Przerzuciłam trochę rzeczy z telefonu, także mam dłuższy czas nagrywania. Przychodzę z takim pierwszym, dłuższym odcinkiem, jeżeli chodzi o serię odnośnie miejsca Mood Scent Bar. Jest to jedna z perfumerii niszowych w Polsce. Z tego co wiem, są chyba dwie w Warszawie. Jest chyba, praktycznie jestem pewna, że w Poznaniu jest i chyba jest w Łodzi jedna, jak dobrze kojarzę. Bo coś mi kolega wspominał, kolega jest z Łodzi i tak właśnie wspominał o wizycie stacjonarnej, także tak podejrzewam. No, ubolewam, że nie ma we Wrocławiu. Natomiast powiem szczerze, faktycznie większość zapachów, jeżeli chodzi o asortyment tejże perfumerii, poznałam. Tutaj mamy listę marek i posłużę się właśnie stroną internetową perfumerii, żeby w tym odcinku dłuższym, tym takim pierwszym dłuższym zawrzeć takie informacje jak zapachy, które poznałam, które urzekły, które na przykład są na wyłączność Mood Scent Bar i które według mnie szczególnie warto poznać. Więc polecimy markami. Jeżeli chodzi o markę BDK, to ja bym tutaj już zaraz kliknę, może spauzuję, kliknę i powiem, co ja bym szczególnie poleciła do testów, co mnie urzekło, do tego stopnia, że porządnie się zastanawiam nad flakonikiem. Ten zapach, o którym mówiłam, to akurat zaraz pokażę, natomiast Creme de Cuir, muszę powiedzieć, że bardzo mi się podoba ten zapach. Jest on taki skórzano-zamszowo-cytrusowy, bardzo szlachetny, bardzo elegancki. Nie jest może jakiś niewątpliwie zaskakujący, natomiast jest bardzo szlachetny i taka piękna, zamszowa, kobieca elegancja. Muszę przyznać, że to połączenie jeszcze z takimi właśnie lekkimi, miękkimi cytrusami, w takim lekko słodkawym wydaniu, nie hesperydowym, bardzo, że tak powiem, do mnie przemówiło. Ten zapach, o którym wspominałam, który mnie urzekł mocno, to jest Wood i Jasmin, chyba tak. I muszę powiedzieć, że jeżeli chodzi o ten zapach, to wbrew nazwie, ja go nie odbieram dosyć jaśminowo, bardziej bym powiedziała tak kwiatowo, ogrodowo, słodkawo. To jest taka kwiatowość z taką wieczorową elegancją, z kobiecością, z takim mocarną słodyczą, ale nie infantylną, takim osłodzeniem jak na przykład kwiaty plus słodycz, takiej bym powiedziała migdałowości, chociażby na przykład kwiat wiśni i migdałowość zawarta w Love Blossom Amouage, czy też w ostatnio poznanym ekstrakcie Wesker Imperial. Tam mamy taką, bym powiedziała, kwiatowo-ogrodowo-bzowość, też z nutą wiśni i migdałową. A jeżeli chodzi o ten tabak Rose, to ja miałam odlewkę i muszę powiedzieć, że zapach jest kompletnie inny niż wskazuje nazwa, nuty i tak dalej. Odbierałam go dosyć w stronę owocową. Miał bardzo dobre parametry, ale po prostu czegoś innego się spodziewałam. Natomiast parametrowo, że tak powiem, bardzo na plus. No to lecimy dalej markami. Na C, co ja bym tutaj wskazała? Może bym wzięła markę Klonkin, weźmy, albo ewentualnie jeszcze, nie wiem, Trudon. I tutaj bym Pokazuję jego nazwę. Zapisujemy Deux. To jest zapach, który ukazał piękne takie ujęcie zielono-figowe, takie aromatyczne, ostrawe, bardzo, że tak powiem, intrygujące, intensywnie zielone, takie listko figowe. I muszę przyznać, że wyróżnia się na tle takich zielonych figowców. Niekoniecznie poszedł w jakąś taką standardową stronę. Oj, akurat te flakony, taka jasna kolorystyka, nie chce mi coś za bardzo wyostrzyć mocniej. Klonkin, z tego co wiem, będą wycofywać, tego właśnie były na tej wyprzedaży. Powiem szczerze, mnie osobiście urzekł zapach ten ostatni. Poznałam kiedyś z próbki, był tak przepięknie, bym powiedziała, uroczy. Po prostu to słowo, które mi się najbardziej z tym zapachem kojarzy, niedługo odbiorę flakonik, także ponowię testy i szerzej o nim powiem w jakiejś może osobnej recenzji, już bardziej typowo recenzji, takim powiedzmy luźnym omówieniu pierwszych wrażeń i tak dalej. I muszę powiedzieć, że właśnie ten zapach zapamiętałam jako niezwykle taki urokliwy, taki optymistyczny, także miłe skojarzenia mam. Chciałam poznać ten Frosted Moon, jest cały czas próbka niedostępna, dlatego że koleżanka mi wspominała, że to poszło w taką stronę dosyć zielono-irysową, a ja takie wydania irysa lubię, także pokładałam duże nadzieje, natomiast duże wskazań, że jednak to jest taki irys typu Iris Prima Penhaligon's, dużo takich już podobnych jest, także no, nie pokusiłabym się o zakup flakonu w ciemno. Comme des Garçons na razie sobie zostawię, ponieważ tam jest po prostu ogromny przekrój zapachów. Według mnie ogrom perełek, dużo zapachów tej marki właśnie mam z Moon Scent Bar. Mam na przykład Zagorsk, mam Jaisalmer, jak dobrze wymawiam, mam, no generalnie jeszcze z Comme des Garçons mam Rouge, czyli buraka z taką wiśniowością i z kadzidłem. Dużo zapachów się przewijało, o wielu opowiem jeszcze na pewno. Akurat to nie jest marka na wyłączność w Moon Scent Bar. Co jeszcze, jeżeli, chociaż nie wiem, czy wszystkie zapachy są gdzie indziej dostępne, może być tak, że też niektóre zapachy są faktycznie na wyłączność. Ja będę sukcesywnie opowiadać o zapachach tej marki, być może będzie seria o tej marce, tylko że jest to jedna z moich ukochanych marek perfumowych. Co jeszcze mogę powiedzieć, jeżeli chodzi o... A, mamy jeszcze, to akurat Darek ma ten srebrny dwójkę, to jest taki wydźwięk, bym powiedziała, metaliczno-kadzidlano-herbaciany, bardzo intrygujący. Tutaj w ogóle widzę, nie wiem, tej Koki Koki, nie widziałam wcześniej, czyżby to była ta jedna z dwóch nowych marek, które mają w tym momencie jakoś już niedługo wejść do perfumerii. Wygląda na to, że tak podobnie było z Fueguia, argentyńską marką. Myślę, że właśnie na początku była właśnie nazwa i właśnie, że nic nie ma. Także prawdopodobnie już sobie może poczytam zaraz, cóż to za zapachy tej marki można, że tak powiem, poznać.
Już po prostu wzrokowo widzę, czego wcześniej nie widziałam, nie kojarzę nazwy, nic z tej marki na przykład nie mam. Chociaż to też nie jest tak, że tutaj każda marka jest typowo perfumeryjna, to też mogą być marki, które widać w zakładkach pielęgnacja do domu. Kolejna marka, wydaje mi się, że Durga jest na wyłączność w Moon Scent Bar, zaraz opowiem, Elaka na pewno jest na wyłączność. Jeżeli chodzi o tutaj jeszcze marki, tej, które chciałam wspomnieć, Fuegi aktualnie jest na wyłączność w Moon Scent Bar, kiedyś była w tej dawnej szycie graficznej w Galilu. Handley wydaje mi się, że jest na wyłączność. Liquid Imaginary, dobrze wymawiam, to akurat wiem, że też chyba Moncredo ma, także nie. LM, zaraz parfum opowiem. Oczywiście marka na wyłączność Marc Antoine Barrois, jak dobrze wymawiam, i do niej właśnie w tym momencie przejdę. Tu oczywiście polecam Ganymede, polecam też 683. Wersję Extra tak dobrze jeszcze nie poznałam, jeszcze opowiem osobno. Natomiast mam flakon 683, mam Ganymede, które po prostu uwielbiam. To już kolejny zakup. To jest taki zapach, gdzie jest przepiękna kosmiczność, planetarność, mineralność, na przykład na darku głównie mineralność. Przepiękne, mam tam takie połączenie fiołka z mandarynką, tam zamszowość. Bardzo intrygujące, niesamowicie komplementowane i to jest jeden z moich najukochańszych zapachów aktualnie, taka sama czołówka moich ukochanych zapachów. 683 jest takim zapachem cięższym, to jest wcześniejszy zapach, później jakby powstał Ganymede, to jest jakby dla mnie taką bardziej przestrzenną, świeższą wersją 683. 683 zdecydowanie się nie nada na wiosnę, lato raczej, chyba że wieczorowo. Natomiast Ganymede spokojnie z zapachem całorocznym, 683 bardziej, tak bym powiedziała, jesienno-zimowo. Ciężkawe, że tak powiem. Oba mają bardzo dobre parametry, długi ogon i ogromnie zwracają uwagę. Także myślę, że to są takie naprawdę perełki z Moon Scent Bar, marka, która jest szczególnie warta uwagi. Oczywiście to nie będzie tak, że tutaj w tym odcinku jakby zakończę wywód, dlatego że nie chciałabym, żeby ten film trwał dłużej niż na przykład powiedzmy 11 minut. Także skoncentruję się jeszcze na tutaj kilku markach i zakończę i po prostu będzie kolejna część, kolejny odcinek, który serdecznie oczywiście zapraszam. Tutaj jeżeli chodzi o marki na wyłączność, to wydaje mi się, że Stora Skogen jest na wyłączność. Dezu nie kojarzę, żeby gdzie indziej było. Zresztą jest problem, żebym nawet tutaj sprawdziła niektóre zapachy, bo niedostępne aktualnie. Room 1015, marka, którą bardzo lubię, oraz Rundholz Parfum. Tutaj mamy markę niemiecką Rundholz. Room nie wiem do końca skąd jest. Jeżeli chodzi o markę, o której wcześniej mówiłam, to już mi wypadło, o której chciałam jeszcze coś powiedzieć. A, wiem. Clonkeen, o której wspominałam, jest to marka, jak dobrze kojarzę, irlandzka. Nie wiem, czemu mi się też wydawało, że ona jest z <laughs> innego kraju, ale jak długo tak mi się wydawało. Co jeszcze chciałam powiedzieć, więc wejdźmy może w markę Rundholz. Zaraz może spauzuję i kliknę.
Muszę przyznać, że marka świetna. Uwielbiam Marsa, uwielbiam April. Sept mam tak dosyć mieszane uczucia, nie do końca jestem przekonana. Lutego nie poznałam. Mam trzy flakony właśnie wspomniane April, Mars i Sept i na pewno wiem, że jak skończę Mars i skończę April, na pewno zakupię kolejny raz. April z cudownym, kadzidlanym zapachem, w połączeniu z nutą kwiatową, bardzo unikalnej, o ogromnych, obezwładniających parametrach i niepodobny jest to zapach do żadnego innego kadzidła. Jeżeli chodzi o Mars, to jest zapach dla miłośników szpilkówny, natomiast muszę przyznać, że aktualnie chyba wolę Marsa. To jest taki zapach lasu żywicznego, lasu na taką mroźną porę. Jeżeli chodzi o Sept, to jest taki dosyć słodkawy klimat z dużą ilością wyczuwalnego takiego słodkawego rabarbaru, ale nie jest to taka słodycz typu ciasto rabarbarowe, to jest takie bardziej osłodzenie, trochę może jakiś taki aspekt orientalno-korzenny rabarbaru. Natomiast ja po prostu wolę inne wydania rabarbaru. Z tego co wiem, luty ma najgorsze parametry, jeżeli chodzi o zapachy tej marki, bo wszystkie pozostałe, a zwłaszcza April, to muszę przyznać, że parametry obezwładniające. Marka, którą uwielbiam, o której będzie na pewno osobny odcinek w ramach serii odnośnie Moon Scent Bar. Jest to marka na wyłączność, który jest naprawdę świetny stosunek ceny do jakości. Mam dwa flakony Sherry Punk. Poważnie zastanawiam się nad Electric Wood. Czekam na Sweet Leaf, o których opowiadałam odnośnie właśnie poznanego zapachu. Dostałam właśnie w przesyłce próbkę tego zapachu i muszę przyznać, że oczarował mnie zielonością i takim doskonałym balansem między nutami, takim powiedziała ziołowo zielonymi, a takimi konopnymi, a też taką słodyczą. Nie jest za dużo tej słodyczy i też konopia nie zdominowuje, także ciekawy zapach dla miłośników Acro, Haze, czy też Thais, Fueguia, czy też takich właśnie klimatów konopnych typu Kilian Smoke Soul. Natomiast muszę powiedzieć, że tutaj ten wydźwięk, to połączenie jest jakoś tak najbardziej może zblendowane dobrze i zbalansowane. Holy Rose mam w postaci odlewki. Ciekawie ukazana dymna róża, gdzie faktycznie jest odymienie, ale nie takie wędzonkowe. Ten 15, ciągle ponawiam testy, poważnie się zastanawiam nad flakonem, natomiast wydaje mi się, że on tutaj tak jakoś najsłabiej parametrowo wypada i zapach, którego nigdy nie poznałam, a który tak bardzo chciałam zawsze poznać, Power Ballad. No, może kiedyś się trafi okazja, żeby poznać. O marce, tak jak mówiłam, osobno opowiem, może będą jakieś właśnie też osobne recenzje. O Sherry Punk już było dużo na moim kanale, także chyba w tym momencie już zakończę, bo jest ze 12 minut. Chyba że jeszcze ewentualnie na jednym zapachu, że tak powiem, się skoncentrujemy.
Takie coś wróciło do oferty. Niestety jest jeden zapach tej marki tutaj i niestety próbka jest niedostępna. Zaraz opowiem, co tutaj za nuty. Ponoć świetna propozycja, natomiast ja aktualnie raczej wolałabym coś najpierw sprawdzić. Tutaj jeżeli chodzi o nuty figa, bergamotka, grapefruit, czyli takie nuty owocowe. Mamy też trochę słodyczy, no trochę cięższych nut typu właśnie tutaj jakieś przyprawy, skóra, sandałowiec. No także ciężko powiedzieć, jakbym ten zapach odebrała, bo już wanilia, skóra to u mnie często to połączenie nie do końca u mnie gra. Trochę inne wydania skóry wolę typu zamsz i z wanilią to różnie bywa. Mało który zapach z wanilią mnie urzeka, raczej mi ta wanilia często psuje efekt. Z sandałowcem też jest różnie, także ciężko powiedzieć, natomiast wiem, że ten zapach ponoć ma fenomenalne parametry i tak dalej, i tak dalej, także może kiedyś będzie mi dane poznać.